Dzień dobry Państwu, mówi Paweł Kula, polski lekarz pracujący w Szwecji. Nie lękajcie się, powiedział na początku swojego pontyfikatu wielki papież, nasz rodak, święty Jan Paweł drugi. To dotyczyło oczywiście lęku egzystencjalnego. Ja jako lekarz pracujący w e, szwedzkiej podstawowej opiece zdrowotnej e, chciałem dzisiaj powiedzieć kilka słów o zaburzeniach lękowych w sensie medycznym. Kiedyś na wykładzie z psychiatrii wykładowca, specjalista psychiatrii zażartował, że ogórek składa się w większości z wody, a człowiek składa się w większości z lęku. Istotnie, zaburzenia lękowe są najbardziej powszechnymi problemami zdrowia psychicznego. Dotykają przeciętnie jedną na dziesięć osób. Proszę sobie wyobrazić, jedna na dziesięć osób populacji ogólnej ma zaburzenia lękowe, ma lęk w istotnym natężeniu, wymagający leczenia. Lęk może wywoływać objawy somatyczne związane z pobudzaniem autonomicznego układu nerwowego, takie jak przyspieszone bicie serca, zaburzenia oddychania, pocenie się, zawroty głowy, nudności, bóle brzucha, drżenie rąk czy w końcu napięcie mięśni. Ci z Państwa, którzy doświadczają zaburzeń lękowych, na pewno znają te bardzo przykre somatyczne dolegliwości. Podobne objawy jak w zaburzeniach lękowych występują w przebiegu innych stanów chorobowych, dlatego my lekarze, zanim postawimy diagnozę lęku, musimy wykluczyć inne problemy, takie jak na przykład niedoczynność tarczycy, nadczynność tarczycy, astmę, chorobę wieńcową, anemię, efekty używania alkoholu, marihuany czy innych narkotyków. Czasami objawy lękowe występują po odstawieniu niektórych leków, jak na przykład nasennych czy uspokajających. Rodzaje zaburzeń lękowych, atak paniki to bardzo charakterystyczny lęk, pojawia się nagle, towarzyszy mu uczucie przerażenia i objawy somatyczne, bóle w klatce piersiowej, które wywołują strach wśród członków rodziny i tacy pacjenci lądują w Szwecji na Akuten, a w Polsce na sorze z podejrzeniem zawału serca.
W ataku paniki dochodzi również do zaburzeń oddychania, takich jak hiperwentylacja. Chorzy w charakterystyczny sposób spłycają oddech, ale ten oddech jest bardzo częsty. To powoduje zawroty głowy, lęk przed śmiercią. Fobia socjalna to in, inny rodzaj zaburzeń lękowych, lęk przed spotkaniami z innymi ludźmi, kiedy czujemy się oceniani. W pewnym sensie lęk przed wystąpieniami publicznymi też jest pewnego rodzaju fobią. Specyficzne fobie takie jak lęki przed zwierzętami, na przykład pająkami, lęk wysokości, klaustrofobia, czyli lęk przed ciasnymi pomieszczeniami. Niektórzy ludzie doznają lęku, kiedy widzą krew czy strzykawkę z igłą i dla nich pobieranie krwi jest naprawdę trudnym przeżyciem. Zespół lęku uogólnionego, w którym uczucie lęku przed mającymi się zdarzyć się katastrofami towarzyszy niemal cały czas. Tacy pacjenci przez całe życie boją się czegoś, są stale zdenerwowani i spięci. Pourazowe zaburzenia stresowe, post-traumatic stress syndrome, to takie zaburzenie, które może być przeżyciem gwałtu, wypadku samochodowego, przemocy doznanej w dzieciństwie, wojny lub klęski żywiołowej. Objawami tych zaburzeń są nawracające wspomnienia, w czasie których osoba dotknięta nimi przeżywa na nowo swoje przerażające doświadczenia na jawie lub we śnie. To, to jest taki flashback. Chorzy dotknięci pourazowym zaburzeniem stresowym starają się unikać sytuacji, które przypominają im traumatyczne wydarzenia. Obsesje, ruminacje i kompulsje to inne zaburzenia lękowe. Kompulsje, jak na przykład przymus ciągłego mycia rąk, to jest zaburzenie lękowe. Diagnoza.
Przede wszystkim musimy wykluczyć inne choroby, które wywołują podobne objawy, choroby somatyczne, które wymagają badania fizykalnego czy czasami badań dodatkowych typu badania krwi. Ja w praktyce stosuję skalę, która się nazywa Hospital Anxiety and Depression Scale. Pacjenci odpowiadają na czternaście pytań w skali od czterostopniowej i po odpowiedzi na te pytania doświadczony lekarz nie ma problemu z postawieniem diagnozy. Zaburzenia lękowe trwające dłużej niż sześć miesięcy diagnozuje się jako chorobę i jak każdą inną chorobę można ją leczyć. Nie jest łatwe leczenie zaburzeń lękowych, ale można te zaburzenia leczyć, dlatego wszystkich, którzy podejrzewają u siebie taki problem, namawiam, żeby skontaktowali się czy ze swoim lekarzem rodzinnym, czy z, z psychologiem, czy z lekarzem psychiatrą. Ponieważ bez odpowiedniego lecz- leczenia zaburzenia lękowe mają tendencję do utrwalania się i dlatego dobra rada, proszę nie bać się lekarzy w tym wypadku i po-, skorzystać z ich pomocy. Psychoterapia jest absolutnie konieczna. Najczęściej jest to terapia poznawczo-behawioralna i skuteczność tej metody jest potwierdzona badaniami naukowymi. Dlatego kontakt z psychologiem jest konieczny. Jeśli chodzi o leki, to stosujemy selektywne inhibitory wychwytu zwrotnego serotoniny, takie jak citalopram, escitalopram, sertralinę. To są znane już leki i sprawdzone. Niestety działają dopiero po dwóch, czterech tygodniach zażywania, dlatego na początku pacjenci muszą zażywać leki uspokajające stosowane doraźnie, ponieważ, ponieważ paradoksalnie, kiedy zaczynają terapię citalopramem, sertraliną, na początku po prostu czują się gorzej. Dlatego przepisujemy im albo hydroksyzynę, lek, który nie jest uzależniający i można go zażywać, albo nawet benzodiazepiny, które owszem są uzależniające, ale w krótkiej terapii na, na pewno nie są żadnym zagrożeniem, a pacjenci po nich po prostu czują się spokojniej, lepiej, więc warto je stosować. I w końcu beta-blokery, które łagodzą objawy pochodzące z pobudzenia autonomicznego układu nerwowego, którego, które są również nieprzyjemne, i propranolol czy inne beta-blokery przynoszą bardzo dobre efekty w leczeniu objawów zaburzeń lękowych. To tyle na dzień dzisiejszy. Nie lękajcie się. Dziękuję Państwu za uwagę i do następnego spotkania. Do widzenia.